Koncertem galowym zakończyły się zmagania w tańcu, muzyce i plastyce, czyli Grudziądzkie Amatorskie Prezentacje Artystyczne GAPA dwa tysiące jedenaście. Podczas piątkowego finału najlepsi w poszczególnych kategoriach i grupach wiekowych otrzymali złote i srebrne gapy. W kategorii plastyka nadesłano całe mnóstwo ciekawych prac. Jedną z laureatek złota została Michalina Paszkowska.
Nie miałam pomysłu. Do ostatniego dnia, kiedy była możliwość oddawania prac, nie wiedziałam naprawdę, co namalować. Dopiero w ostatni dzień wzięłam się tak za siebie i namalowałam coś. Na konkurs miałam przygotowane trzy obrazy i oddałam tylko jeden. No. Cieszę się, że wygrałam.
Sporo emocji wzbudzały też muzyka i taniec, bowiem zespoły i wokaliści zapraszani do występów na gali nie znali jeszcze werdyktu jurorów.
Była sobie panna, zwała się Marianna.
W tym roku jesteśmy pierwszy raz. No, jesteśmy bardzo mile zaskoczeni, że zostaliśmy zaproszeni na galę finałową. No, pokażemy choreografię o tytule Oddział Apokalipsy. To jest nasz w ogóle piąty występ, szósty dzisiaj. No, jeśli dostaniemy jakąś nagrodę, to będzie nasza pierwsza.
I udało się, do Ostródy powrócili ze srebrną gapą, która z pewnością będzie niezłą zachętą do dalszej pracy.
Robinsonie, Robinsonie, gdzie te wyspy, gdzie ten raj?
Sporo radości mieli też poszczególni wokaliści i tu przyznać należy, że prezentowali niezły poziom, a dobór repertuaru był nieprzypadkowy.
Ogólnie zaś chodzi o to, żeby nie być idiotą.
Jestem po prostu w szoku, no, naprawdę jestem szczęśliwa bardzo.
Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Jestem zadowolony, bardzo zadowolony. Nie spodziewałem się.
Mam ręce w kieszeniach, a kieszenie jak ocean. Powoli chodzę i rozglądam się. Kieszenie jak ocean, a ręce mam w kieszeniach. Dlatego wiem, gdzie żyję, dobrze wiem.
Poziom był wysoki, muszę stwierdzić, i bardzo nas satysfakcjonuje i cieszy, że z roku na rok ta impreza przynosi taki aż szeroki krąg, bo w zasadzie uczestnicy z Włocławka, z Bydgoszczy, także to jest, to jest duży zasięg, a o poziom wykonawczy no jesteśmy zaskoczeni, bo naprawdę te dzieciaki śpiewają niesamowitymi głosami.
Dużymi głosami i coraz mniej zauważamy tych manier wykonawczych, czyli one są po prostu naturalne i to nas cieszy.
Powodów do radości nie brakowało też przedstawicielom Grudziądza. Wśród nich reprezentantce Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia Agacie Misiak, która Złotą Gapę dzieliła z rówieśniczką Natalią Zielińską z Lisewa.
Może to w rosole mole mu nie w smak. Tak, tak. Wolałby nocnej ćmy lub świerszcza farsz.
Radości nie kryli również chórzyści Cantabile.
Szukamy czegoś nowego, chcemy się bawić i to był odpowiedni dla nas utwór.
Zabawa, znaczy lubimy razem ze sobą śpiewać.
A w nagrodzie, co nas cieszy, mieliśmy już cztery srebrne, no i to jest takie zwieńczenie złotą, także super.
Srebrną gapę przyznano też grającemu od niedawna zespołowi De Facto z Ogniska Pracy Pozaszkolnej w Grudziądzu. Z ich składu wyróżniono także gitarzystę Łukasza Kowalskiego.
What do you feel when you see all the homeless on the street? Who do you pray for at night before you go to sleep?